Hej kochani, z tej strony Sheti i dzisiaj opowiem wam o kilku książkach, które ostatnio udało mi się przeczytać. Generalnie wybrałam 5 książek, których pełnych recenzji pisać nie będę, nie będę. Natomiast książek no przeczytałam o wiele więcej, aczkolwiek stwierdziłam, że recenzje, jeżeli się pojawią pisemne pełne na blogu, no to nie będę jakby dwa razy robić tego samego. Natomiast te 5 książek, które tutaj mam, dwie są akurat do zrecenzowania na portal BookGeek na MBR. Natomiast trzy pozostałe to po prostu były takie książki moje z półki, a zazwyczaj jak czytam takie książki, to po prostu nie piszę pełnowymiarowych recenzji, bo wbrew pozorom czasami lubię od tego odpocząć. No i może właśnie zacznę od tych dwóch książek młodzieżowych, które mają się pojawić w MBR Mini Book Review na BookGeeku. I pierwsza książka to Czerwone zwoje magii. I to jest książka z uniwersum Nocnych Łowców od Cassandry Clare. Ja generalnie nie jestem jakąś zagorzałą fanką Cassandry Clare. Tak naprawdę nie przeczytałam żadnej jej serii, czytałam tylko Miasto Kości i czytałam Mechanicznego Anioła, jak dobrze pamiętam, a więc po pierwszym tomie z Diabelskich Maszyn, Piekielnych Maszyn, no i tych Shadowhunters. Natomiast wystarczyło mi to na tyle, żeby wiedzieć, z kim tutaj tak naprawdę mam do czynienia. Zresztą generalnie Shadowhunters to jest takie wielkie, wielki fandom, wielki fandom, więc nie byłoby mi ciężko się w tym tak czy siak połapać. No i to jest seria dla fanów Maleka, czyli dla Magnusa i Aleka jako pary, bo w końcu właśnie ten duet się doczekał swojej własnej serii. Ciężko mi zakreślić tak naprawdę, w którym momencie rozgrywają się tutaj wydarzenia i jak jakby powiązane są z seriami poprzednimi od Cassandry Clare, ale jakby to jest osobna zupełnie przygoda. Wiadomo, są jakieś tam te same elementy, no bo akcja rozgrywa się w tym samym uniwersum, są ci sami bohaterowie. Natomiast jeżeli chodzi o ramy czasowe, to no sorry, ale nie jestem w stanie tego określić, bo tak jak mówiłam, nie znam po prostu do końca tej twórczości Cassandry Clare. No jeśli chodzi o samą książkę, ja niejednokrotnie mówiłam, że nie przypadam za motywami LGBT w książkach, nie lubię o tym czytać, jakoś po prostu mi to nie podchodzi. Nic do tego nie mam osobiście i tak dalej, ale po prostu w książkach jakoś mnie to w ogóle nie chwyta. Nie to, że mnie odrzuca, zniechęca czy coś. Po prostu nie jest to mój typ. Natomiast nie da się ukryć, że Magnusa jako postać zawsze bardzo lubiłam. Przynajmniej w tym Mieście Kości, jak się pojawił, gdzieś tam nawet w filmie. Zawsze wydała mi się taką dosyć charakterystyczną, ciekawą postacią. Dlatego uznałam, że może warto będzie tą książkę przeczytać po prostu. I generalnie potrzebowałam czegoś takiego, przy czym nie będę musiała myśleć, przy czym będę mogła się po prostu rozluźnić, zapomnieć trochę takiej lekkiej fantastyki. Myślę, że Czerwone zwoje magii fajnie się tutaj sprawdzają. To jest taka książka lekka, przyjemna, jest akcja, jest przygoda, jest trochę podróżowania, są te wszystkie elementy fantastyki, jakieś tam demony, motyw, jak dobrze pamiętam, Szkarłatnej Ręki.
Tak, Szkarłatnej Ręki, czy jakiegoś tam kultu. To wszystko jest ze sobą ładnie połączone, to wszystko tutaj fajnie ze sobą współgra, jest spoko kreacja bohaterów. Cassandra Clare ma całkiem przyjemny styl, więc dobrze się to czytało, tak lekko, przyjemnie. Natomiast też nie jest to coś, co na przykład by mnie tak urzekło mega. Ale wynika to z tego, że ja po prostu nie jestem zagorzałą fanką twórczości Cassandry Clare. Więc przeczytałam, było całkiem w porządku, pod takim względem ogólnym, jeżeli będziemy oceniać fantastykę, styl i tak dalej. Przyjemna, lekka historia dla fanów na przykład Maleka będzie na pewno czymś idealnym. Natomiast druga książka to jest książka Holly Black i Las na granicy światów. No i tutaj będzie podobnie jak z Cassandrą Clare. Ja nie jestem zagorzałą fanką jakąś twórczości Holly Black. Czytałam tą właśnie serię, którą pisała z Cassandrą Clare. Czytałam Okrutnego Księcia, całą trylogię przeczytałam i było okej i tyle. Nic więcej. Nie miałam tak jak wiele czytelników, że mi ta seria jakoś tak urzekła mocno, że wow, że to przeżywałam. Nie, no przeczytałam, spoko, fantastyka młodzieżowa, to na tyle. Natomiast Las na granicy światów, on rozgrywa się w tym samym też uniwersum, co Okrutny Książę, więc też mam tutaj do czynienia z elfami, właśnie z lasem na granicy światów, z tajemniczym księciem spoczywającym w szklanej trumnie i z dwójką ludzkich bohaterów. Też tu jest wątek LGBT gdzieś tam wpleciony. Ostatnio to jest jakaś moda w tych książkach młodzieżowych, generalnie tak zauważyłam, bo wszyscy autorzy to gdzieś tam wrzucają do tego. No i co mogę o tej książce powiedzieć? Wydaje mi się, że jest gorsza niż Okrutny Książę, bo o ile Okrutny Książę jakoś tak mnie nawet zainteresował i chciałam to dalej czytać i brnąć w tę historię, także przeczytałam tą całą trylogię, tak tutaj nie miałam takiego punktu zaczepienia, żeby się faktycznie na przykład wczuć w któregoś bohatera, żeby poczuć tę historię tak, że wow, chcę sprawdzić, co tam się dzieje. Wydaje mi się, że są tutaj takie typowe, schematyczne zagrywki. Jest w tym pewna taka magia, taki baśniowy klimat, ale nie jest to jak dla mnie nic wyjątkowego, nic specjalnego. I generalnie Okrutny Książę był chyba lepszy. I to na tyle, jeżeli chodzi o te dwie książki, natomiast teraz przejdziemy do takiej fantastyki już wyższej rangi. No i lecimy, słuchajcie, po kolei. Zacznę od tej, którą czytam w pierwszej kolejności i w końcu udało mi się przeczytać Księgę M. I to jest fantastyka trochę połączona z apokalipsą. Właściwie bardzo dobrze się to czytało w czasach kwarantanny, kiedy siedziałam zamknięta w domu. Taki prawie podobny klimat, <laughs> słuchajcie. No i jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo ciekawy motyw, bo ta apokalipsa, jakby koniec ludzkości, wiąże się z tym, że ludzie tracą cień, tracą potem pamięć i stają się, nie chcę powiedzieć zombie, bo to nie jest ten motyw apokalipsy zombie, o którym można pomyśleć, jeżeli się mówi o zombiakach, ale no stają się kimś zupełnie innym, tracą cień, tracą pamięć i się dzielą potem na cienistych i bezcienistych. Tak wokół tego wszystko to się jakoś rozgrywa.
No i poznajemy tutaj głównego bohatera, którego żona zostawiła właśnie dlatego, że bała się, że go zapomni, a nie chciała sobie na to pozwolić. I z jednej strony śledzimy jego losy, jak on błąka się po świecie, stara się tą swoją żonę odnaleźć po drodze. Oczywiście ma mnóstwo różnych przygód, poznaje różnych ludzi i poznaje to oblicze tej całej zagłady. Z drugiej strony pojawiają się jeszcze inni dodatkowi bohaterowie, ale też pojawia się właśnie perspektywa tej jego żony, która jakby też uciekła, podróżuje po tym świecie, przemierza go i postanowiła nagrywać to, co ją spotyka. Więc mamy tutaj różne perspektywy z punktu widzenia różnych bohaterów, jest to naprawdę bardzo fajnie ze sobą zgrane i nie miałam tutaj problemu, żeby się połapać w tym, do kogo dana narracja w danym momencie należy, chociaż nie jest to też jakoś super widocznie zaznaczone. Fajnie są zaznaczone na przykład te nagrania od tej żony, bo właśnie przed nimi znajduje się taka ikonka kasetki albo pauzy, więc to było takie dosyć urocze po prostu w tej książce. I przyznam szczerze, że początek był ciężki, jakoś było mi się ciężko w tę historię wgryźć, wczuć w ogóle w to wszystko, jakoś tak to było, że szłam i myślałam, że odłożę to na półkę, ale z czasem wkręciłam się w tę historię, naprawdę tak się wkręciłam. Jest to taka wyższej klasy faktycznie fantastyka. To nie wiem, czy mogę mówić, na pewno nie chcę powiedzieć, że to nie jest książka dla młodzieży, bo jasne, jak najbardziej, młodzież może po nią sięgnąć, ale to jest raczej takie coś, apokalipsa w wersji dla dorosłych. Ta po prostu jest książka bardzo dojrzała, jest dosyć refleksyjna, emocjonalna, chociaż łączy sobie fantastykę i tą motyw apokalipsy, to mam wrażenie, że to jest właśnie ten, jakby wiecie, level wyżej tego wszystkiego. Mamy do czynienia z dorosłymi bohaterami, którzy mają już dorosłe, ułożone życie, mają pewne wartości, którymi się kierują, więc to jest zupełnie inny obraz tego wszystkiego, ich zachowań, tego jak postępują, jakie decyzje podejmują, jak się mierzą z konsekwencjami swoich czynów. Więc to wszystko no, jest nieco jakby inne w tym wszystkim. Ciężko mi jest to dosłownie uznać, Boże, dobrze ująć w słowa po prostu, ale muszę przyznać, że książka naprawdę w pewnym momencie bardzo mnie wciągnęła, bardzo dobrze mi się to czytało. Mamy bardzo taki dojrzały, dopracowany język, styl. W ogóle ta fabuła jest bardzo przemyślana. Nie brakuje tutaj takich zaskakujących zwrotów akcji. I akcja jest. Tutaj się sporo dzieje. Mamy ten motyw chociażby podróżowania, więc to już nam jakby narzuca samo to, że będzie się sporo działo, bo bohaterowie będą się mierzyć właśnie z obliczem katastrofy, z tym obliczem zmiany. Będą cały czas się gdzieś bać tej utraty pamięci, że stracą samych siebie. Więc z jednej strony jest dosyć emocjonalnie, refleksyjnie, z drugiej jest właśnie ten taki typowy klimat dla apokalipsy fantastycznej i naprawdę to wszystko ze sobą dobrze współgra. I cieszę się, że nie odłożyłam tej książki na półkę, bo uważam, że jest naprawdę godna polecenia, warta uwagi. I tak naprawdę wydaje mi się, że warto jest się jej tak poświęcić całkowicie, żeby ją faktycznie tak skupić się na tej lekturze Może nawet przeczytać potem drugi raz, sama się nad tym zastanawiam, żeby w pełni jakby czerpać tę dojrzałość jakby, która z niej płynie. To jest naprawdę taka dobra, dojrzała, dopracowana historia, więc jeżeli lubicie takie tematy w tak mocnym, konkretnym ujęciu, to serdecznie polecam. I jak jesteśmy w takich klimatach bardziej już zaawansowanych, to muszę opowiedzieć o książce Philipa Dicka Możemy Cię zbudować. Ja generalnie kocham Philipa Dicka, kocham jego książki, kocham tego człowieka i tutaj znalazłam jakby bratnią duszę w prologu, bo zawsze są przedmowy pisane, znaczy no nie w prologu, właśnie w przedmowie pisane do twórczości Philipa Dicka. Tutaj akurat przedmowę napisał Cezary Zbierzchowski, ale on tak idealnie na pierwszej stronie ujął to, co ja czuję względem Philipa Dicka, że jak czytam jego książki, to mam wrażenie, jakbym się z nim spotykała po prostu w barze przy piwie i rozmawiała o tej jego twórczości, o problemach, które on porusza w tych książkach, że wow, wow, naprawdę, pierwsze słowa przedmowy to po prostu jakbym czytała to, co ja bym chciała powiedzieć na temat tego autora, bo go uwielbiam całkowicie, pokochałam go już lata temu i każdą jego książkę po prostu kocham. Jasne, miał lepsze i gorsze powieści, ale ja jakby już mam taki sentyment do niego, tak jestem zafiksowana na jego punkcie, że ja każdą książkę po prostu chłonę, uwielbiam, kocham całym sercem. Nawet używam słowa kocham, tak myślę. No i Możemy Cię zbudować to jest naprawdę fajna historia. I sam tytuł ma tutaj wielkie znaczenie, bo faktycznie skupiamy się na tym, że można odtworzyć, zbudować człowieka na nowo, przywrócić jego wspomnienia i tak dalej. I na przykład tutaj bohaterowie postanowili sobie stworzyć Abrahama Lincolna i go przywrócić do życia. Więc jest sam motyw w sobie ciekawy, oczywiście związany z fantastyką science fiction, jak to bywa u Philipa Dicka. Pojawiają się tutaj też takie stałe jakby motywy, które on porusza w swoich książkach. Gdzieś tam istota człowieczeństwa, gdzieś zawsze pojawia się ta nastoletnia, trochę zafiksowana dziewczyna, która często jest uznawana jakby za jakąś taką tęsknotę Philipa Dicka za jego nienarodzoną siostrą bliźniaczką. Więc zawsze gdzieś mamy ten motyw tej dziewczyny. I tutaj akurat właśnie tą dziewczynę bardzo polubiłam. Jakoś tak momentami nawet było mi się w stanie z nią dobrze zidentyfikować. Była ciekawą postacią. I generalnie w tej książce pojawia się jeszcze jeden ważny motyw. Schizofrenia. Tutaj w pewnym momencie sami czujemy się jak taki schizofrenik, jak w większości przypadków, jeżeli czytamy Philipa Dicka. Polecam Ubika. No i tak naprawdę nie wiadomo w pewnym momencie, co się wydarzyło, co było prawdą, co było faktem, co rzeczywistością, co tylko wymysłem głównego bohatera.
I tak, Philip Dick ma dar do tego, żeby mocno czytelnikowi namieszać w głowie. On ma tak charakterystyczny też i specyficzny styl i pomysły i to wszystko się tak ze sobą łączy, że naprawdę niejednokrotnie idzie się w tym wszystkim tak pozytywnie zafiksować. I ja właśnie dlatego kocham te jego książki, bo tylko jego książki potrafią na mnie wywrzeć takie wrażenie i zrobić z moją głową to właśnie, co robią. Naprawdę żaden inny autor nie działa na mnie w taki sposób jak Philip Dick i jego twórczość, więc dlatego właśnie je tak mocno po prostu cenię, bo wiem, że po którąkolwiek książkę jego bym nie sięgnęła, to będę właśnie czuć się tak dziwnie, schizofrenicznie, psychicznie trochę. Ciężkie jest to do określenia, ale też dlatego właśnie jego książki czytam od początku do końca. Nie robię sobie przerw w lekturach. Spokojnie idzie się z tym uporać w 2-3 godziny i wtedy właśnie ten efekt mam taki najlepszy, najlepszy. Więc serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o to na przykład, czy warto rozpocząć swoją przygodę z Philipem Dickiem od tej książki, to uważam, że tak, że nawet byłby to całkiem fajny wybór. No i została ostatnia książka, którą wybrałam na dzisiaj, żeby wam o niej opowiedzieć, i jest to Ostatni Strzał, czyli książka z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Mogłam założyć koszulkę ze Star Warsami. No ale trudno. Założyłam koszulkę z Władcą Pierścieni. I Ostatni Strzał. Nie wiem dlaczego ja miałam jakieś takie chore wyobrażenie, że jest to książka opowiadająca tą samą historię, która rozgrywa się w filmie Han Solo. No i się pomyliłam, bo tutaj akcja rozgrywa się po powrocie Jedi, kiedy tam już teoretycznie wszystko wróciło do normy. No i Han i Lando mają jakby do wykonania misję. Nie do końca może chcą, nie do końca jakby to był ich super jakiś pomysł, no ale pojawia się nowa misja do wykonania. No i Han się trochę tego podejmuje, chcąc też w jakiś sposób uciec od swojego życia osobistego, z którym sobie powoli nie radzi, ponieważ, to nie będzie spoiler, ma syna, jest związany z Leją, urodził się ten Ben, Ben jest małym chłopcem, no i Han sobie totalnie nie radzi z wychowaniem dziecka. Nie potrafi się spełnić w roli ojca, czy tam męża, partnera, jakby ma problem z wyrażaniem emocji, uczuć i tak dalej. No wiecie, jak to Han Solo. Gdzie Leia próbuje jakby cały czas, jest bardzo wyrozumiałą kobietą, próbuje się z tym uporać i go zachęcać i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo miła i tak dalej. No ale Han Solo to Han Solo. Dusza przemytnika musi działać, tutaj akcja, przygoda, to wszystko musi się tutaj pojawiać. No i oczywiście nie mogło zabraknąć jego wiernego przyjaciela Lando. Natomiast było tutaj zdecydowanie za mało Łukiego. No tak, coś czuję, że Chewie był tutaj jakoś taki pomijany, mało go było w tym wszystkim. Był, wiadomo, no ciężko, żeby go nie było przy Hanie, ale za mało, dla mnie za mało. Natomiast na przykład pojawia się postać Maz Kanaty i tak dalej. Jeżeli ktoś jest dobrze zapoznany z uniwersum Gwiezdnych Wojen, to się tutaj świetnie odnajdzie.
No i nie chcę za dużo spoilerować samej fabuły, ale to wszystko fajnie się czytało. Było chwilami trochę dziwnie, bo mamy dużo przeskoków tak naprawdę. Teraźniejszość, przeszłość z punktu widzenia Lando, przeszłość z punktu widzenia Hana Solo, przeszłość z punktu widzenia kogoś tam 10 lat wcześniej, 15 lat wcześniej, 5 lat wcześniej i tak dalej. Więc jest sporo tych przeskoków, ale one są zaznaczone na początku każdego rozdziału, gdzie rozgrywa się akcja, kto jest narratorem i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie jeżeli pozostaniecie w skupieniu i będziecie wiedzieć, co czytacie, to się w tym wszystkim nie pogubicie i z czasem to wszystko zacznie się układać w jedną logiczną całość, bo to nie jest tak, że autor sobie po prostu gdzieś tam powrzucał te etapy z przeszłości bohaterów, tylko to wszystko faktycznie w pewnym momencie ma, wiecie, sprawić, że czytelnikowi zaświeci się lampka w głowie i aha, okej, czyli o to chodziło, to się tak z tym wiąże, o to tutaj chodzi. To był ten cały motyw. Więc uważam, że miał przed sobą niełatwe zadanie, bo nie zawsze to tak fajnie, spójnie wychodzi, kiedy nawiązujemy do teraźniejszości i przeszłości i mieszamy tak to wszystko i robimy tak wiele przeskoków, ale dobrze mu to wyszło, fajnie mu to wyszło, jest to fajne, zgrane, dobrze mi się to czytało, naprawdę, tak poczułam ten klimat Gwiezdnych Wojen, tak siedziałam w tym fotelu i to było takie fajne czytanie o tych bohaterach, czytanie tych przygód, właśnie ta cała atmosfera, blastery i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, to dla fanów Gwiezdnych Wojen jak najbardziej. W ogóle właśnie jak czytałam tę lekturę, to stwierdziłam, że muszę sobie sprawić całą serię książek o Gwiezdnych Wojnach, bo nie mam wszystkich, niektórych mi brakuje. I tutaj mam właśnie chronologiczny układ, więc wyczuwam niebawem zakupy książkowe. Chętnie bym tak sobie taką całą serię uzbierała. Boże święty, mój portfel zbankrutuje. Ale tak, Ostatni strzał był dobrą książką. Podobał mi się. I chociaż nie wiem, dlaczego się tak zafiksowałam, że to będzie to samo co w filmie, tak fajnie było, że jednak mamy jakąś tam inną historię po tym powrocie Jedi, że mamy powrót do tego świata, do tych bohaterów i że jednak sporo się tutaj dzieje, nie ma czasu naprawdę na nudę. Więc fani Gwiezdnych Wojen polecam. I takim oto sposobem dobrnęliśmy do końca opowieści o tych pięciu książkach? Pięciu. A Jezu, chciałam powiedzieć jeszcze jednej. Patrzcie, wiedziałam, że zapomnę, bo tutaj nie leży. No to szybko jeszcze jednej książce, słuchajcie, która w ogóle nie jest fantastyką, odbiega od wszystkiego, o czym dzisiaj mówiłam. W umyśle mordercy. Boże, ta książka była naprawdę, słuchajcie, fajna. W porównaniu do tego, że czytałam ostatnio na przykład też Psychopatów od wydawnictwa Filia, którzy byli całkowitym rozczarowaniem, ta książka W umyśle mordercy była naprawdę dobra, konkretna. Jeden z takich, no nie powiem może lepszych reportaży kryminalnych, ale tak, miała w sobie tą moc, miała w sobie tą makabrę, to obrzydlistwo, więc wszyscy Fani, albo inaczej, osoby zafiksowane na punkcie morderców i psychopatów, tak jak ja, naprawdę powinni po tę książkę sięgnąć, bo o ile psychopaci tam, nie pamiętam teraz autora, byli słabą książką, tak W umyśle mordercy jest dobrą książką. Prezentuje wybrane sylwetki właśnie morderców, psychopatów i tak dalej. Ich momentami zeznania, które są dosyć obrzydliwe i niepokojące. Jakieś tam opracowanie autora ich historii, jakby próba odnalezienia jakby takiego zaczątku, skąd się wzięły w nich takie skłonności psychopatyczne i mordercze. Więc tak szybko mogę Was zachęcić do sięgnięcia po tę książkę, jeżeli lubicie takie tematy. I to na tyle w dzisiejszym filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.